Zapraszam do obejrzenia filmu prezentującego współpracę najnowszych wersji programów EliteCAD trzynaście kropka dwa i Lumion sześć. Obiekt użyty w filmie w całości został zaprojektowany w EliteCAD przez szwajcarskiego architekta Antonio Stefanelli. EliteCAD dzięki otwartej bibliotece dwa i trzy D oraz pracy na obiektach parametrycznych pozwala na efektywne i kreatywne tworzenie koncepcji przy równoczesnym generowaniu dokumentacji dwa D. Na ekranie widzą Państwo wizualizacje stworzone w EliteCAD. W EliteCAD w wersji trzynaście kropka dwa pozwala na zapis w formacie SketchUp, przez który został zaimportowany model do programu Lumion sześć. Na Państwa ekranie model po wczytaniu i stworzeniu sceny w Lumion. Program w bardzo realistyczny sposób odzwierciedla zarówno budynek, jak i stworzone otoczenie. Dzięki obszernej wewnętrznej bibliotece i niezwykle intuicyjnemu interfejsowi Lumion pozwala na szybkie i dokładne wykonanie fotorealistycznych wizualizacji i filmów, a w wersji Lumion sześć dodatkowo panoramę trzysta sześćdziesiąt. Lumion skierowany jest dla szeroko pojętej architektury, nie wyłączając architektów wnętrz. Dzięki możliwościom edycji materiałów oraz wzbogaceniu ujęcia kamery o dodanie efektów nadających realistyczny widok, program posiada uniwersalne zastosowanie. Bardzo dziękuję za uwagę. Więcej informacji o obu produktach oraz linki do pobrania wersji testowej w opisie filmu.